Na dziewiątym, jestem dziewiątym poziomie. Patrz na strzałkę wrogów, wszędzie wrogowie są. No jakie to fajne. Dobra. Niech zaklęcie je wybije, bo to... Bić się z królikami.
Ja bym się śmiał, jakby cię zażarł.
<laughs> Nie, ja bym się w tym momencie nie śmiała, ja bym w tym momencie umarła. Po prostu. Boi się królików. Boże, ma fobię na punkcie królików. O mamo. Dobrze, dziękuję bardzo. O, jeszcze nie mieści się. Mm. Naprawdę czasem się zastanawiam, co ja robię w tej grze.
Hmm.
Mm. Weźmy to. Dawaj więcej eliksirów. Całe chcę mieć ekwipunek tych eliksirów. <laughs>
Powinnaś w hurtowni kupować.
Hurtowo dwieście kilo, proszę. Już się nie mieszczą. Co ja mogę stąd nie wywalić? Nie chcę. Jakiś eliksir, który mi się nie przyda, na przykład ten, ten. Napij się ich wszystkich. Tak jest. Pij, pij, kobieto, pij. Pij, pij. I to też możesz pić. Pij, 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 pij.
Ale ją poi.
<laughs> Równo. Nie wiem dlaczego taki dźwięk, jak ona wypija, to jest taki męski dźwięk, ale szczegół. A męski głos.
No, ja skądś kojarzę kobietę z męskim.
No właśnie, też, tak, też tak właśnie pomyślałam w tym momencie. Przypadki kobiet z męskim głosem się zdarzają.
Mhm.
Mm. Mm. Aż się, aż się za, za, zatkałam. Mm, coś tu jest. Nic ważnego. Teraz muszę znaleźć tego gościa od... O, do, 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 do tych, tych bonusów, tych, tych, tych. Co tam jest? O, właśnie on.
<laughs>
No właśnie o to mi chodziło. Um. To chyba cztery? Cztery to było? No. Nie pamiętam, czy cztery. Tak, cztery. Chcę mieć... Nie to. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. To, to, to nie. To nie. To nie, to nie, nie. Nie? Nie. Gdzie jest ten mój? Mamo.
Tu jestem.
No na... Może na maksymalny...
Aha.
No, ty też, no ale... Spokojnie. No dobra, no. Dawaj to. Co się robiło? Nie, co ja zrobiłam właśnie? Diablica się czegoś chyba napiła właśnie w tym momencie. <clears throat>
Jak pierwszy raz w to grałem, to w ogóle nie używałem tego ulepszacza, bo był dla mnie za skomplikowany.
A. No ja też tego nie używałam i to wytłumaczył Regolasek, gdyby nie on, to w tym momencie tego nie umiała robić.
No zaraz go tu nagrodzę, gdzie jest tutaj Regolasek. Zablokuj użytkownika.
<laughs> Nie, ale co, co on ci zrobił?
A tutaj... Dodaj do listy polecanych. O jest, to już wszystko elegancko. No to takie przyzwyczajenie zawodowe.
Zawodowe przyzwyczajenie. Ja może znam takie przyzwyczajenie.
I jeszcze sobie podniosę poziom tego... Tego, tego, jak to się nazywa? I tylko kombaty. Poszukajmy. To nie.
Hmm.
Tak, to to. Ej, raz. Lecimy z tym koksem.
Chińskie ceny dają.
No bo taki to jest, no. Bo to jest w końcu chiński sklep, nie? Chińczyk tak zwany. Dobra.
Chiński sklep, to już ja widzę, jak będziesz walczyła z jakimś smokozordem, a tu się zepsuje.
Co się zepsuje? Aha, przepraszam. Ale... Mamo? To jest... To ja nie... Mamo, nie pogubiłam się. Dobra. Nieważne.
Głośniej wołaj.
Może lepiej nie. Dobrze.
Hmm.
Okej, wychodzimy stąd.
Cieka- ciekawe, czy wrócisz ze skręconym karkiem, czy
Nie, po prostu wrócę bez karku.
z, z głową pod pachą.
Nie, nie. Mama jest dobra.
A, teraz...
Cicho. E, dobra. No to zrobione. Won stąd. Ile mamy jeszcze czasu? pięć minut, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć.
Dziewięć.
Nie trafiłam. Trudno.
<laughs> czterdzieści prób.
<laughs> No ale wiesz, liczy się, liczą się chęci. Teraz tylko nie wiem, gdzie mam iść. Tu. Jak ja mam tam wejść? No teraz jakoś ta gra idzie do przodu mniej więcej.
No ona zawsze szła do przodu, ona nie miała żadnych skrzywień przecież.
No. Tylko że trochę... No, Jezu.
Dobrze, dobrze już.
Tnie mi się. Cała mi się tnie gra, nie wiem dlaczego.
Komputer na węgiel z rozum.
No przepraszam najmocniej, że mój komputer nie jest najnowszej generacji i nie jest tak dobry jak twój. Pasuje?
Ale czy ja... Boże, ja używam tego określenia na mój komputer, na komputer powiedzmy, nie wiem, Lukiego, na każdy inny komputer, bo po prostu to określenie mnie bawi.
Hmm.
Mi też czasami klatki spadają w Sacredzie, nie tylko u ciebie to się dzieje.
W Sacredzie. W Sacredzie?
Tak. Muszę od razu kompleksy różne.
Jakie kompleksy? Ja nie mam kompleksów. Znaczy, no chyba tak mi się wydaje, że nie mam kompleksów.
Spokojnie, ja jeszcze się wszystko wytnie.
Wytnie się.
A i będziesz miała co wycinać.
A po co?
No, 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 no ja, no ja, no jak tam chcesz.
Aha, chcesz, żebym coś wycięła?
Joaś, ja, ja tylko myślałem, że ty chcesz coś wyciąć, a tu...
No to mi powiedz tylko co, to wytnę.
Nie. No i, się, no i właśnie, drodzy widzowie, to, to będzie taki dialog pewnie jeszcze przez kilkadziesiąt lat.
<laughs>
W którym ja będę próbował coś udowodnić, a ta kobieta będzie próbowała mnie przekonać, że jest inaczej.
Ale wiesz, że ja to robię z dobrego serca.
Ja wiem, ja, ja też to właśnie robię z dobrego serca. Troszczę się o ciebie po prostu i martwię. Nie chcę, żebyś tutaj miał jakieś problemy z, jakoś, z jakością, no nazwijmy to z jakością filmu.
Jakoś filmu. Sądzę, że to nie o to ci chodzi.
No można tak powiedzieć.
Hmm. No dobrze. Idziemy dalej. Nie zejdę tam na dół, czy tam, gdzie tam mam iść, bo ja nie wiem, gdzie mam teraz iść. Pewnie gdzieś mam wejść, ja tam nie wejdę, no bo to czasu nie ma. A żeby zacząć, żeby zacząć nową lokację, to trzeba się nastroić.
No i... A, jak fortepian.
Tak jest. Chociaż nigdy nie grałam na fortepianie, ale załóżmy, że się na tym znam.
Żałuj.
Nie żałuję jakoś. Mam swoje hobby. Niekoniecznie są to instrumenty muzyczne, chociaż wiem, że ponoć jakiekolwiek granie na jakimkolwiek instrumencie jest bardzo pozytywne.
Hmm.
Hmm.
Dobrze, w takim razie nie wypowiadam się już.
Hmm. No wiem, wiem, że ty nic w ogóle.
<laughs> Nie, ewentualnie jeżeli instrumentem nazwiemy nerwy, no to tak...
<laughs> A tak, to na, na, na tym gramy codziennie i to nie, nawet nie.
I, i to naprawdę na światowym poziomie.
No i to wszyscy na tym grają. O, mam poziom.
No i to... Poziom, no. No i...
Znowu rozdam jakoś źle te punkty, no ale trudno.
Ułamek sekundy dłużej będziesz żyła.
No właśnie. Dobra. Idziemy. A jeszcze ten drugi, przepraszam. O nie, no strzela we mnie ten gość. Chodź tutaj. Miau, miau. Chodź. Intrygująca walka i znowu zapomniałam o przybliżeniu ekranu. Hmm.
Eliksir.
Eliksir! <laughs>
Ta się zagapiła, by nie wzięła tego eliksiru.
A ja nie wiem, gdzie ostatni raz zapisałam, szczerze powiedziawszy.
No ja mi się wydaje, że bardzo dawno temu.
<laughs>
Że... że
Boże, zamyśliłam się. Matko Boska. Dobrze, już to się nie powtórzy, przepraszam wszystkich. Nie, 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 nie. To nie będzie miało nigdy więcej miejsca.
Dlaczego?
Znaczy, będzie miało miejsce, ale nie podczas nagrywania. A jaka fajna muzyka jest w tle.
Przez chwilę było.
No, też mi się podoba.
No, <laughs> szczególnie tobie. Skoro nic nie słyszysz. Mów mi, która godzina.
Taka cudowna. Tak zwana, tak zwany, nie wiem, Hans Sacred Ultra dźwięki. No, która godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści jeden.
O nie, cztery minuty, dobra. Zaraz, moment. Zabiję ich.
To, to ci wychodzi najlepiej.
No właśnie widzę. Właśnie widzę, że nie mogę go zabić nawet jednego. dwadzieścia lat później. O, mamo.
Nie ma tak ćwiczenie manualne. Znaczy się ćwiczenie manualne, nie. To jest złe.
Ja, ja właśnie, ja w tym momencie ćwiczę prawy palec wskazujący. To jest moje ćwiczenie stałe.
A ja palce u nogi za pomocą y, swojej kończyny dolnej staram się obsługiwać myszkę.
Genialne! Ja tak kiedyś robiłam, wiesz? Jak byłam już w takim etapie mojego życia tak leniwym, że już bardziej nie mogłam, to siedziałam i ruszałam myszką nogą.
Aha.
<laughs> Boże, nie przy-, do czego się przyznaję.
Spokojnie, to jest chwila szczerości, Joaś.
No. Niech tak będzie w takim razie. Skoro lubisz takie chwile szczerości, to proszę bardzo. No gdzie on idzie? Chodź tutaj, nie ignoruj mnie. On mnie ignoruje.
No nie ignoruję cię.
On, on, ten, ten, tutaj.
Aha.
Ty wiem, że mnie nie ignorujesz, przynajmniej mam taką nadzieję.
No, jak to mówią, nadzieja matka. No dobra.
No dobrze. <laughs> No dobrze. Nie kończmy tego, rację. Okej.
La verdad es que no me apetece nada llevar esto.
Co za szkoda. Idź do przodu, kobieto. Dobra, pokonam ich. Nie wiem, co tutaj mam zrobić w ogóle. No teraz się może dowiem. Z kim ja właśnie walczę? I co mam teraz zrobić? A, a, o Jezu, gdzieś, Boże, przeniosło mnie gdzieś. Nie! Jak... O, dobrze, mogę wrócić. <laughs> Dobra, to w takim razie tutaj kończę, bo tam nie będę teraz szła. Zapiszę. Tutaj. Proszę bardzo. I się przeciągnę. No. O, dobrze. No. Bo możesz się w tym momencie przywitać z widzami przed kolejnym odcinkiem.
No, ja jestem ogólnie, chciałbym powiedzieć, że jestem zadowolony i generalnie się z wami witam. Witam się z wami. <laughs> Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry wszystkim, tak? Już możecie się obudzić. <laughs> Już można wstać.
Na dobranoc, dobry wieczór, miś uszatek śpiewa.
Tak. Ty strasznie lubisz misie, zauważam. No dobrze.
Tak, lubię misie wszelkiego gatunku.
Zostawmy ten temat może na później. Dziękuję wam za, ogl- za oglądanie. Uważajcie na siebie i, i, i do...
I na misie.
I na misie. <laughs> Szczególnie te, które lubi Venomus. I, i trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.
No cześć.